Janko Muzykant. Krótkie streszczenie. Janko urodził się bardzo słaby. Jako dziesięciolatek był chudy, opalony, miał jasne włosy i wytrzeszczone oczy. Jego rodzina była bardzo biedna i często nie miał co jeść. Po ukończeniu ośmiu lat zaczął pilnować bydła podczas wypasu i chodził do lasu w poszukiwaniu jedzenia. Myślał tylko o graniu. Zdarzało się, że szedł do lasu po jagody, a wracał bez nich. Ludzie nazywali go Janko Muzykant. Chłopiec marzył, by choć przez chwilę móc podtrzymać w rękach skrzypce. Zrobił własne z gonta i włosienia końskiego i ciągle na nich grał. We dworze były skrzypce należące do lokaja. Raz chłopak zakradł się tam, ale został przyłapany. Następnego dnia stanął przed wójtem i ławnikami. Stójka Stach miał dać mu nauczkę. Bił chłopca rózgą. Na drugi dzień nie wstał, a trzeciego wieczorem umierał. Przed śmiercią pytał, czy Pan Bóg da mu prawdziwe skrzypce w niebie.